Dzień dobry, cześć, witajcie, Rafał Musiałek, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Lubię Zegarki T V. Jeszcze raz. Dzień dobry, cześć, witajcie. Określenie stylu ulicy może budzić różne skojarzenia, lecz od dłuższego czasu powinno kojarzyć się nam z światem mody, ponieważ już od lat dziewięćdziesiątych zeszłego wieku tak zwany streetwear stał się potężną inspiracją dla najlepszych projektantów na świecie. Spektakularnie łączy elementy odzieży sportowej, hip-hopowej i punkowej z modą najbardziej prestiżową. Skupia się również na wyrazistych dodatkach do codziennej garderoby. Dziś mam przyjemność zaprezentować Wam właśnie takie dodatki. Są nimi trzy nowe zegarki od marki Seiko. Kultowa seria Presage z założenia oddaje filozofię unikalnego i bezkompromisowego stylu życia. Jednocześnie podąża z duchem czasu, a każdy nowy model wyraża charakter zmieniającego się świata. I takie są właśnie zegarki Street Series. Spójrzcie, jak się prezentują. Trzy zjawiskowe modele zostały zaprojektowane z myślą o modowym nurcie streetwearowym. Różnią się między sobą kolorystyką. Mamy zatem wariant oliwkowo-zielony, szary i niebieski. Wszystkie są monokolorystyczne. Marka Seiko podąża za silnym trendem, jakim jest projektowanie reedycji kultowych modeli sprzed lat. Nie inaczej jest w przypadku naszych dzisiejszych bohaterów. Bardziej zwarta konstrukcja jest jednak lepiej dopasowana do miejskiego stylu życia. To z kolei świadczy o modowym charakterze tych zegarków, których nurkowe oblicze jest jedynie modową stylizacją. Wykonane w nowoczesnym stylu z wzmocnioną, ale stosunkowo lekką obudową, świetnie się sprawują w codziennych warunkach. Tak chroniona stalowa koperta zawiera w sobie mechanizm solarny V sto pięćdziesiąt siedem. Warto zaznaczyć, że w pełni naładowany czasomierz pracuje nawet do kilku miesięcy. Wspomniana koperta posiada średnicę czterdziestu sześciu i grubość prawie trzynastu milimetrów. Wodoszczelność zegarków została ustalona na poziomie dwustu metrów. Na zieloną, szarą i niebieską tarczę zostały nałożone nurkowe indeksy. Są one wypełnione masą świecącą LumiBrite, dzięki czemu można z łatwością odczytać godzinę w ciemności.
Każdy z trzech nowych modeli Seiko Presage posiada teksturowany pasek z silikonu, zapinany na stalową klamrę. Paski w okolicach koperty mają charakter akordeonu, co jest typowym akcentem nurkowym. Mają się one rozciągać i kurczyć wraz ze zmianą ciśnień podczas divingu. Szanowni Państwo, styl ulicy śmiało wkroczył do świata mody. Jednak branża zegarków długo pozostawała bierna na ten trend. Dlatego seria Seiko Presage Street Series jest jednym z nielicznych ukłonów w tym kierunku. Niewątpliwie ta seria jest nastawiona na młodego użytkownika, który chce tworzyć uliczną kulturę. Dlatego zachęcam wszystkie młode osoby do zakupu tych zegarków. Twórzmy razem tą kulturę i niech będzie ulicznie. Zaglądajcie na zegarek kropka net, tam znajdziecie szczegółowy opis tych zegarków, więcej zdjęć i więcej szczegółów. I jak zawsze, trzymajcie się, cześć!